Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie Survival Games i Skywars. Zapraszam. A, jeszcze jedno. Mam innego skina, ponieważ tamten do mnie zbytnio nie pasuje. Zapraszam. No, jesteśmy na arence. No sporo tu graczy i VIP. Którego myślę, że będę klepać. Żeby mieć jakieś lepsze itemy, bo pewnie znając VIP-ów będzie miał jak samą siekierkę. No i lecimy. Dobra, słaby mieczek. O. A. Nie. Dobra, ja już stąd wychodzę. I chcę VIPa. I lecę do najbliższej skrzynki. O, to jest VIP. Mogę go sobie poklepać, ale... O! O! Jakieś lepsze item. No, jest w sumie fajnie, ale co? Okidoki. Zabił go. Ja też. Jak nie, to najwyżej się skuje. Się zabiję. Oto, oto, oto. No, on ma słabą broń. Jest dobry pomysł. Ale czemu on ma taki duży? Dobra, albo ja się nie umiem bić, albo to on miał taki duży damage w tej siekierce. No to widzimy się na kolejnej arence. No, to jesteśmy na arence. Tam jest VIP. Tu jest VIP. No i ogólnie tu jest dużo VIP. <laughs> Są tylko dwa. Ale jak na to, to jest dużo. Za chwilę wylecimy i będziemy zbierać itemy i chyba pójdę na sam te drzewa. Albo tam. To też jest fajna skrzynka. O, będzie. I lecimy. O. Nie, ktoś otworzył to słońce. O nie. O nie. Nie. O, ja po prostu pójdę już na to drzewo. Zabiorę sobie te itemki. Był jeszcze tu raczej. Nie był. O, wipki się klepią. Wow, fajne itemy. To mi nie będą potrzebne. To weźmie w razie czego. Biorę się. No i zaś taki głupi bak. A ręce mam osłonięte. Tam ktoś jest. Nie.
Ktoś już jest na samej górze? Kogo nie ma. To znaczy, że mogę wejść, ale to są ludzie. Klepię go. <gasps> O nie. O nie. A, zabiłam go, zabiłam. W dodatku mamy przybieg. Ktoś mnie klepnął? To mi się <laughs> zdawało. O. Prawie mi się wyłączył Minecraft. O nie! Ktoś mnie faktycznie klepie! O! Ty, o, ty, o, ty. Ha, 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 ha. Aha. Okidoki. No to widzimy się na kolejnej. No. To jesteśmy na arence. Już będziemy wybiegać. I lecimy. Ja idę pierwsze na dół. Potem pójdę na górę. O, diaks. Nie wiem, czemu nie zabrałam wszystkich. O nie, nie mam żadnej broni. O nie, wezmę to, co tutaj jest. O nie, muszę lecieć szybko na górę. O nie, ktoś tu tam jest. Aha, tą skrzynkę pewnie wzięli. Dobra, coś mam. Coś. No i zaś ten głupi. Nie wiem, czy to bug. A, tak to wyrzucił siekier. A idź ty. Nie. Nie zaczynają klepać. O nie, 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 nie. Ja się tak się bawię, tylko ja mogę klepać. W sumie oni też mogą. Mogę. Aha. Okej. O, VIP. Kolejny. Oczywiście. Czemu by nie? O, tutaj sobie przejdziemy. Ktoś mnie klepie? O nie! VIP! Druga arenka, drugie zginięcie przez VIPa. To widzimy się na arence. Jesteśmy na kolejnej arence, a tam oczywiście VIP. Dlaczego? Czy... Nie, czy się z tym klepałam, czy ciągle mam takie same skiny, ale okej. Jest prawie trzy miejsca wolne, znaczy cztery miejsca wolne i cała arenka zapełniona. O, już lecimy. Biegniemy do pierwszej skrzynki. Pierwszej. Najlepszej, czyli tej. Nie! O! Dobra, coś jest. Ubiorę się. Śmiesznie to trochę wygląda. Uciekamy. Tam kolejny VIP. Ja nienawidzę VIPów. O to.
Ale też się próbuję klepać. Ale nie, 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 nie. O, te. Sojuszu to ja nie mam. Tak oto zapewniłam sobie bardzo fajny wyskok, żeby go zabić. Co to się stało? To takie trochę... Co? A jak tu wyjdę? Wow. O, miał lepsze itemki, oczywiście. To mi się było prawie było. Tak. W ogóle nie wiem, jakie mam ubranie. A jaki mam armor. A, to jakieś... Po co mu były książki? Dwie ma. Miał raczej. O, coś fajnego. Oczywiście, nie mogę wziąć. A, wzięłam. Siekierka żelazna, jak i mieczyk. Mają ten sam damage. Dobra, mi się zdawało. Ale ja wolę bić chyba mieczykiem. Bo jest szybszy. O wiele szybszy. O, tu skrzyneczkę pewnie nikt nie zauważył. <gasps> Wow! To ja będę cała czarna. Żeby nikt nie wiedział o mojej osobowości, co? Czasami nie wiem, o czym ja gadam. No, akurat nikogo nie ma, albo ktoś shiftuje. Mniejsza o to. Szybko patyk, patyk. Dajcie mi patyk. <laughs> Ja chcę patyk. Oddawać wszystkie patyki. To naprawdę, jeśli mam dużo patyków, nie mam diaksów. Jeśli mam diaksy, nie mam patyków. O nie. Myślę, że to pewnie koniec. Tak, myślałam. Tu gdzieś była skrzynka, może w niej będą patyki. Tak, to bym była kozakiem tego serwera. Od tej arenki. O, tam ktoś jest. No i po co mi te książki? O nie, jeszcze tu wpadłam. Jak go zabić? Jest pode mną. O ty. O ty. O ty.
Co? Ale czemu go tu teraz nie ma? Okej. <laughs> Dobrze. Był i nie ma. A, skrzyneczkę, skrzyneczka. Okej. Widać, jak oni mają sojusz? <gasps> Mają sojusz. <gasps> Ma diaksową siekierkę. O nie. Chcę się w tym ukrywać. O nie! O nie! Nie. Tak, uciekaj, uciekaj. Głupek. Ale pewnie mnie teraz goni. Oczywiście nawet sprinta nie mam. Ja bym go w sumie dłużej poklepała, gdybym nie miała takiego niskiego życia. <gasps> No i pewnie mnie zabił. Okej. Kolejny VIP. Pełno VIPów. Jeśli się Wam podobał odcinek, to zapraszam do zostawienia łapki w górę i do subskrybowania mnie. Cześć!